Ma, poszedł. Woli, woli chodzić sam.
Kurwa, ty za dużo gadasz, weź czasem przymknij się.
Słuchajcie go.
Dobra, idziemy dalej. Może uda mi się dojść do mojego, do mojego trupa.
Jo. To jest człowiek typ samotnika. Ale fajny ty most z kamieni tu jest. Jo, prawie spadłem. Epic. Most z kamieni tu jest taki. Benku, tego ty nie widziałeś na pewno, nie? Lina. I też żeby tam baton był, to zejdę.
Most kamienia, ja nie mam nic, stary, bronię się patykiem.
To jest twój błąd, że poszłeś samemu.
Nie, że nie poszedłem samemu, stary, po prostu mnie zaatakowali.
Ja, wrota takie, ale... Jezu, ile was tu matka więcej nie miała?
Zaraz się okaże, że Szeski skończy grę.
No skończę. Bo chodzisz samemu. Ja co idę tu, elektrycznie bramy się otwierają, ty. Baton by się przydał, czy coś takiego. Jezu, jeszcze w pułapkę wpadłem. Mega, nie?
Oni mi, oni mi w ogóle nie dadzą dojść do, do moich rzeczy, rozumiesz to? To? To jednak bez katany, stary, się nie da obejść.
Nie, po prostu bić się nie umiesz.
Ta, na pewno, tak jak ty.
Ty, ja tu w pułapkę wpadłem w dziurę, gdzie oni dwójkę... Bo to co tu jest? Dziurę znalazłem w dziurze. Takie... Tak...
Dziurę w dziurze?
No, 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 no. Taką dużą, ale nie mogę przez nią przejść. Nie wiem, jak stąd teraz wyjść. Poczekaj. Wpadłem do dziury, gdzie te dwa takie mutanty za mną wbiegły i utknęły razem ze mną, ale ja za... tego zabiłem ich. No i można powiedzieć, że spierdzieliłem, ale nie wiem, gdzie mam iść dalej. Co to jest? O, tu się kładzie kość i można obracać, słoneczko.
Jakie zaś słoneczko.
Takie tu są stoły na rzeczy, tu są, mogę kłaść. Tylko że umrę z głodu zaraz.
Mówię, jak dojdę do ciebie, to będzie okej, jak nie, to to cóż.
Takich rzeczy to nie widziałeś. Takich rzeczy to nie widziałeś. Tu te dwa cwele.
Najpierw muszę, stary, do ciebie dojść, a to jest, a to jest ciężka sprawa.
Tu nie dojdziesz, bo mnie w wulkanie nie ma, już uciekam z wulkanu, ale nawet nie wiem, jak stąd wyjść. To jest najlepsze, wiesz? Nie wiem. Jest jakieś przejście, taka dziurka w tym, ale nawet nie wiem, jak tu się przez nią przebić, bo ani się nie zmieszczę, ani nic. Mega.
Moja postać człowieku jest tak zmęczona, że normalnie aż padam.
No ja zaraz umrę z głodu i tyle będzie z tego. Chyba trzeba płynąć, bo nic innego wyjścia nie widzę. Ale nie, wrócę się, bo nie chcę. Nie, nie chcę umierać. Jo, mega te drzwi. Że... No nie ma stąd wyjścia. To jest najgorsze. Są drzwi, nie ma wyjścia.
Mi pokazuje, że jesteś pod wodą.
Nie, ja nie jestem pod wodą, jestem pod ziemią. Próbuję stąd jakoś wyjść, ale nie widzę. Zaraz umrę z głodu. Ani batonika, ani trupa, ani nic.
Zebrałem wszystko. Kurwa, ten pierdolony leszcz tam jest.
Mega, ani... Ani ziół, ani tego cwela zjeść, tej jaszczurki. Nic, ani ogniska. Skroić go tylko mogę. Dwa pedały w rowie siedzą. Wiem, pany, chcielibyście wyjść, ale sorry. Złowiłem ich w pułapkę. Tu jest świeczka.
Dobra.
No tu jest to przejście takie skurwione, ale nie mogę, tylko mogę zobaczyć tam.
Ja sobie zapisałem kolejny raz. Wszystko mamy dokończone. Żywicy brakuje, tak?
Jeszcze sosy mnie poratują trochę.
Mi się żywica skończyła, muszę drzewo, drzewo ściąć.
Jak kurwicy dostanę, po prostu nie wyjdę. Nie ma wyjścia. Nie, jest tu jakieś wejście, ale nie ma stąd wyjścia, nie. Nie gram w C S, to wkurza mnie ten.
Jebani zajebali mnie!
Znowu. Możesz, możesz napisać na odcinku trzy razy tego.
Kurwa, normalnie.
Trzy razy umarłem. Pobrakowało mi kolegi.
Aj, weź. Nie przez ciebie. Jak się, jak, jak się tutaj yy, daje ten... Startuje grę? Z ostatniego, za, z, z ostatniego zapisu.
Żartuję? Nie da rady tak.
Nie da rady wczytać gry?
Nie. Ja muszę wczytać od nowa save'a tego, co ja zapisałem. Chyba. W ten sposób.
Teraz to jest prawdziwy The Forest.
Mi się coś pokazał. What the fuck? Co to jest? Nie, no możemy zrobić tak, że ja wczytam od nowa i ty pójdziesz ze mną od razu. Mówiłem ci, po co idziesz tam, ale nie, wolisz być lepszy. Poszłeś i tak giniesz. What the fuck, fajne to. Wodospad taki od, z wody wybija. Takie wiesz, jak masz fontanny gdzieś na w miastach, jak tego, nie, że w górę leci woda zamiast w dół. Wybija ciśnienie. Bo to takie są te, ale epic. Tam się coś świeci. Dobra, wrócę, muszę jedzenie jakieś załatwić. Bo to jest mega.
Ten odcinek będzie do dupy jakiś taki trochę. Co nie?
To szkoda, że no jedzenia nie ma. To jest ten ból, że jaskinie puste.
Dobra, gdzie tu jest jakiś ten, muszę coś zjeść. No super, nie mam nic. Nawet picia. Dobra, tam jest moja czaszka, więc lecimy tam.
Nawet patyka mi zabrakło, żeby ognisko zrobić.
Trzeci raz, trzy razy pod rząd zdechłem. Tego jeszcze nie było, odkąd, odkąd gram The Foresta, żeby trzy razy pod rząd zdechnąć.
Nic tu raczej nie znajdę wulkanu, więc to się nie opłaca schodzić. Tak mi się najbardziej zdaje.
Ale stary, pierwszy raz trzy, trzy razy pod rząd zginąłem w jednym tym, nie?
No to jest Benek. Benek.
Ale ostatni raz, ostatni raz mi się tak zdarzyło, jak grałem z Marem, nie?
Benek starter. <laughs> Ja umrę z wykończenia z głodu. Chodzę w środku w wulkanie.
No i dobrze.
No nie ma co.
Oby cię, oby cię sprzedali gdzieś na ruskim targu.
Ha, ha.
No, sprzedadzą razem z, z kimś tam.
My friend. Chciałbyś. No to nawet ani przejścia, ani nic nie ma.
Tu są te dwa takie giganty, że aż się kurna ziemia trzęsie. Ale chyba jak ich nie zaatakujesz, to oni ci też nie tylko zachodzą. Jakie piczki. Kamień, deski, kamień, deski. O, wbiegł za mną. Lol, on kom... Jo, on skacze. Pod wodę wskoczył. O, są jakieś skrzynki. Jest, żarełko będzie? Jo, dużo tego, ale moby. Fuck. Nie ma żareła.
To czemu nagrywanie włączysz na O B S-ie?
Nie ma żareła, są skrzynie, a nie ma żareła.
Hehe. Uciekający Benek.
Oj, dedłem.
Too Fast, Too Furious. No właśnie widziałem, wykitowałeś. Dobra, tu jest znaczenie. Dobra, ja idę do swojego znacznika.
Potem pan, co ma na imię Benek, nawet nie chciał ruszyć dupy, żeby ze mną iść.
Dobra, to zaraz pójdziemy, jak się odrodzisz.
Czekaj. Wyłączam tego i włączę jeszcze raz.
Nic nie, nie włączaj, nie włączaj na razie.
Włączam.
Nie wyłączaj, bo muszę ten rzeczy zebrać. Ty też nie wyłączaj.
Nie weźmiesz, ja, za... ja wyłączę, bo jest safe z tymi rzeczami, co mieliśmy.
Ale to nie wyłączaj na razie, czekaj. Jak, jak, jak mi teraz stary odcinek wyłączysz, to nie będę z tobą grał.
Benek!
Kurwa, zrobisz celowo, ja nie zapiszę z tych rzeczy ten, bo ja, bo ja będę, ja będę później bez rzeczy.
Trzeba wyłączyć, tak? Ale będziesz miał rzeczy, które miałeś.
Nie będę miał rzeczy, bo zapisywałem kilka razy.
Zapisywaliśmy na tym save'ie, więc będziesz miał rzeczy.
Nie będę miał.
Ja pierdzielę, będziesz miał.
Każdy ma osobny save swój z zapisywania. Poczekaj chwilę, aż dojdę do tego i dopiero ci powiem kiedy.
A ty weźmiesz te rzeczy, ja nie będę zapisywał gry i tak je stracisz, i tak je stracisz. Ty chyba, że je coś zapiszesz. Ale nie, no i tak je stracisz, bo ja nie zapiszę. Ja będę bez rzeczy wtedy.
Nie, ale będziesz, ja, ja zdążę do ciebie zejść na dół.
A. Ty jesteś koleś, ty dalej nie rozumiesz. Nie kminisz.
Ty kurwa chyba nie rozumiesz czegoś.
Wyłączę teraz serwer.
Ej, ja teraz to wyłączę, to i tak rzeczy stracisz, i tak rzeczy stracisz. Bo cofnie cię do save'a tam, gdzie ja byłem. Czyli przy tym namiocie, jak szliśmy, wyszliśmy na zewnątrz.
Co za głupek. No ludzie, powiedzcie mu, bo go zaraz normalnie palnę w głowę.
Więc nie wiem, po co ty się trudzisz, tak dalej, wracasz po te rzeczy. Tak tak nie będziesz miał. Będziesz miał te, co miałeś wcześniej, czyli to samo w sumie.
To tak nie działa.
No zobaczymy. Weź sobie, zbierz te rzeczy i wrócimy. Co masz, co masz w ekwipunku, a później mi powiesz, co...
Jeszcze dwie minuty.
Spoko.
Mm, dobra. Gdzie jest save? Dobra, zapisałem, no. Możesz wyłączać. Czekaj, to ja wyjdę pierw, co? To ja pierw wyjdę. Back. No i od razu pójdę sobie zapalić zaraz, e, za chwileczkę. A więc widzimy się e, w kolejnym odcineczku. Już za jakieś pięć dziesięć minut. Ten odcinek był trochę krótszy, ale myślę, że damy radę.